Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie zrobimy sobie opening trzydziestu czterech rankingowych stardropów i zobaczymy, ile mi skinów w stylu stardropów wypadnie. Jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, no i suba z dzwonem, bo lecimy po te dziesięć tysięcy subskrypcji, może nam się uda. Myślę, że to są trzydzieści cztery stardropy, bo tych stardropów jest dużo, a ja nie będę otwierał tych wszystkich stardropów. Oczywiście chodzi o zwykłe, legendarne, tylko, tylko, ale to tylko rankingowe. No to dobra, pokażę wam, ile mi brakuje skinów rankingowych. Przejdziemy sobie właśnie tutaj do katalogu. Eee, idziemy na zakładkę rankingowe skiny. No i proszę bardzo, brakuje mi, no troszeczkę skinów mi brakuje, no jak możecie się przypatrzyć, tu trochę jest tych skinów. Z tych skinów najbardziej bym chciał, yy, no ciężki to jest dyl, ale z tych wszystkich skinów bym chciał skina do Byrona, bo nie mam w ogóle skina do Byrona. Do Lili bym też chętnie przygarnął skinka, bo bardzo fajny skinek. No i zresztą do Moe, bo też do Moe nie mam. Okej, no to przechodzimy sobie tutaj do karnetu i będziemy otwierać stardropy rankingowe. Otwieramy pierwszego rankingowego stardropa i uwaga, czy skinek mi wypadnie? Proszę bardzo, dwieście pięćdziesiąt punktów, niestety. Kolejny rankingowy stardropik, uwaga, sto blinku, słabo. E, uwaga, kolejny, mamy sto blinku. Kolejny skinek, uwaga, raczej star drop i mamy pierwszego skina. I to jest skinek do Melodii. W sumie do Melodii też nie mam, to sobie wyposaż. I mamy ikonki, bardzo fajnie. Teraz idziemy sobie tutaj troszeczkę dalej. Kolejny star dropik rankingowy. No, sto błyskotek. Szkoda, że nie ma więcej błyskotek tutaj. E, tylko te, po te sto. Uwaga. I mamy kolejnego skinka! O kurde, skinek do Rozy! Ulala! Ej, dobra, skina do Rozy też nie miałem. I mamy ikonkę i emotkę. Dobra, idziemy kolejne. Mamy dwa już skiny, to jest naprawdę dobry znak. Uwaga, kolejny star dropik. I mamy emotkę. Nie, spray, sorry, pomyliło mi się troszeczkę. Idziemy tutaj dalej. Szkoda, że to mnie cofie do samego początku. Uwaga. Kolejny... I spray kolejny. Ulala, dobra. No ale bardziej bym wolał no te skinki, żeby mi wypadały tutaj.
Uwaga, skinek, skinek, emotka, o! Idziemy po kolejnego star dropa, uwaga, dobra, mamy tutaj, cyk i uwaga, skinek! Kolejny skinek, trzeci skinek, co jest? Ej, ale to leci, dobra, kontynuuj i mamy emotkę i ikonę gracza. Dobra, teraz idziemy po kolejnego star dropa. Ej, naprawdę, trzy skiny już mi wypadły. Uwaga, kolejny star drop. Dobra, blink. <laughs> Myślałem, że już skinek mi kolejny wypada. Idziemy, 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 idziemy. Tutaj, uwaga, kolejny. sto błyskotek. Dobra, idziemy dalej, cyk, cyk. Kurczę, szkoda, że to trzeba właśnie e, przejechać ten cały kalendarz, e, raczej karnet, żeby zdobyć, e, raczej otworzyć tego star dropa kolejnego. I szkoda, że to w ogóle cofie na sam przód. Idziemy po kolejnego. O, kolejny rankingowy skinek, skinek. Mamy spray. O, dobra. Idziemy dalej. <laughs> Kurczę, no, czwarty skinek, bardzo proszę. Supercell, czwarty skinek. Uwaga. Aj, sto błyskotek. Idziemy, cyk, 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 cyk. E, czekaj, gdzie ja tu skończyłem? Bo tu odebrałem, tutaj też odebrałem. Ok, mamy czterdziesty czwarty poziom i mamy błyskotki, dobra. Idziemy dalej do, do czterdziestego czwartego. Hmm, tutaj mamy, ok, czterdziesty szósty skinek. Mamy spray i V I P. O, dobra, fajny skinek, raczej spray, sorry, pomyliło mi się. Ok, przejeżdżamy tutaj, cyk, cyk, o. I skończyliśmy tutaj na y, tym, czterdziestym ósmym. Lecimy. No, no, dobra, sto błyskotek też może być, nie będę <laughs> narzekał. czterdziesty ósmy to tutaj był. To lecimy, pięćdziesiąty drugi. Uwaga, mamy dwieście pięćdziesiąt punktów. Ok, niech sobie leci tutaj do karnetu. pięćdziesiąty szósty. Uwaga, dwieście pięćdziesiąt punktów, ok. Lecimy tutaj, pięćdziesiąty ósmy. I kolejny skinek, skinek do Jackie. I to jest czwarty skinek, dobra. No, mam lepsze skiny do Jackie, nie oszukujmy się. Kontynuuj. No i emotka wraz z ikoną gracza. sześćdziesiąty drugi level, cyk. I mamy sto błyskotek, tu sobie szybko przewiniemy. Kolejny sześćdziesiąty czwarty, pyk. I mamy spray, o, taki kosmiczny można powiedzieć. Cyk, cyk. Oj, za bardzo troszeczkę przejechałem. Skończyłem tutaj i sześćdziesiąty szósty, cyk.
I mamy ikonę gracza. Ok, przechodzimy dalej. Y, tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, sześćdziesiąty ósmy. Pyk. I mamy ikonę gracza. Dobra. Ja chyba wszystko zdobędę z tego, <laughs> można powiedzieć, co się da w tych stardropach. Tutaj. Kolejny stardropik. Uwaga! Blink. No dobra. Idziemy dalej, idziemy dalej. Uwaga i mamy, czekaj, tu, a za bardzo troszeczkę przejechałem. Tu odebrałem wszystko. Y, siedemdziesiąty szósty level i mamy kolejny skinek i to jest skinek do Penny. pięć skinów już dropnęliśmy, to jest naprawdę dobry wynik. Możecie dać znać w komentarzu, ile wyście dropnęli skinów z tego karnetu. I kontynuuj. Tutaj oczywiście ikona gracza i emotka. Przewiniemy sobie troszeczkę tutaj, żeby było szybciej. E, tutaj odebraliśmy. Ok, kolejny rankingowy star drop. Uwaga! Blink. Ej, naprawdę, byłem święcie przekonany, że już mi kolejny skinek dropi, ale no nie można mieć dużo tego. Mm, tutaj już odebrałem. Ok, tu są zwykłe te star dropy. Rankingowy kolejny skinek, skinek, blink. Ajajajajaj. Dobra, lecimy dalej. Tutaj sobie odebrałem już wszystko. osiemdziesiąty czwarty level tutaj. Uwaga, sto blingu. Fajnie jakby jeszcze nam pod koniec dropnął jakiś skinek i to by był już szósty skinek. Yy, no to dobra, nie będę sprawdzał, ile mi zostało tych star dropów. sto błyskotek, lecimy dalej. No teraz już mi nic nie wypada, żaden spray, ani ikona gracza, także chyba to już wszystko zdobyłem. Rankingowy star drop, ajajaj, sto błyskotek. No szkoda, że mi nie wypadł żaden skinek tam do Moe czy do Lili, bo no nie mam tu tych skinów. Okej, ile mi zostało? Raz i dwa. Dwa rankingowe jeszcze star dropy. Uwaga, to jest przedostatni rankingowy star drop. Uwaga! Aj. No nie, no sto błyskotek, kurczę. No dobrze, lecimy po ostatniego star dropa rankingowego. I uwaga, czy z tego star dropa wypadnie mi skinek. Uwaga, klikamy. Proszę, Supercell, daj mi szóstego skina. Uwaga! Nie no, sto błyskotek. Ale dobra, mamy dobry wynik. pięć skinów rankingowych z trzydziestu czterech star dropów rankingowych. To jest naprawdę dobry wynik. Tak jak mówię, dajcie mi znać w komentarzu, ile wyście dropnęli skinów z tych star dropów. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. No i trzymajcie się do następnego. Cześć!